Witamy Was bardzo serdecznie w kontynuacji kolejnej naszej epizodycznej przygody. Dzisiaj jest ze mną Slayer
Witam cię serdecznie, witam wszystkich serdecznie, ją.
i kontynuujemy Aliens Colonial Marines. Od razu na starcie uprzedzamy, ta gra jest tak źle zoptymalizowana, że klatki wariują. Albo mam sześćdziesiąt, albo mam trzydzieści i nagle mam dziesięć, więc serio nie wiem, jak ta gra jest zrobiona na P C.
Tak, to prawda. Mogliście to zauważyć też na odcinku u mnie generalnie, że w pewnych momentach po prostu niby wszystko płynnie, super fajnie, a potem nagle jeb, zacina się.
A tak poza tym pierwszy odcinek możecie już zobaczyć u Slayera na jego kanale. Link będziecie mieli w opisie.
Dokładnie tak, dokładnie. Dobra, myślę, że możemy... Ej, tu masz naboje do strzelby, jakbyś chciał. Leżą na
Mm, a,
Two four
podłodze.
faktycznie są.
actual, we're sending back a live feed. There's no way this is Colonial Marine Tech. It's got way you marking, sir.
A, czyli ktoś tu testował chyba nawet
Holy shit.
alieny.
Everything is timestamped after we received the distress signal from, uh...
Ło, stary.
uh what's his name?
Uuu, bardzo ładne obrazki, podobają mi się.
Corporal Hicks.
<laughs>
Z takim pajączkiem na twarzy.
Actual, this is two one. What do you make of this?
Tak, ale na tapetę do pokoju to by się raczej nie nadawały.
Sir, is there someone else on this ship?
I have Bishop sending a signal to Wey U.
No, jak chcesz mieć pokój z horroru, to jak najbardziej.
We ain't got time to sit around and play Sherlock. Get back to the cargo bay. Both of you. Out.
Eee, czekaj, bo nie wiem jak tu jest. Jak ja zbiorę ten, ten pancerz, to ty też go zbierzesz, czy tylko ja go wtedy zbiorę? Bo jak coś, to się podzielimy.
Eee, właśnie nie wiem, spróbuj.
Bella from Rhino two three.
Spróbuj zebrać.
Do you read?
Eee, ja też,
A ile widzisz teraz?
Loud and clear, two three.
ja też dostaję chyba w takim wypadku.
What's your status?
Woke up gagging on a creature like a spider
Tak, też dostaję. Obydwoje dostajemy wtedy.
A, dobra, no to gitara.
wrapped around my face.
Chociaż tyle dobrze.
It's dead, sir. I got separated from my squad.
Że się możemy podzielić pancerzem.
Any news from the rest of my guys?
Tak, bo jakby był na przykład jakbyś z kim grał, grałbyś z kimś przez neta, który by ci cały czas ta osoba zabierała pancerz, no to byłoby trochę przerąbane.
Rest of two three is presumed dead. I'm sorry, kid. Remnants of Rhino two one are on their way to the cargo bay. Can you get to the cargo bay, two three?
Lipne.
Garnett?
Dobra.
Keys? I can't even think right now, Actual. I'm not sure how to get there, sir.
You're the last of Rhino two three. Do your best. Get back here alive.
Kurczę, jak będzie tak ścinać, e, jak będą
Actual out.
No.
te pająki na nas lecieć, to ja nie wiem, czy nie trafię.
What's wrong? Sounded like Bella. She...
Ej, no nawet nie kracz, stary.
We had a thing.
Poza tym, wiesz, nie ma się martwić co tym.
Kind of thing.
Bardziej trzeba, trzeba się martwić, czy my nie będziemy musieli po prostu w pewnym momencie przerwać serii.
Sex thing. Pick it up, boys.
No, tak też może być. Może właśnie uda się.
Bo jak będzie za, bo jak będzie za mocno klatkowało, no to kuźwa też nie będzie sensu dalej nagrywać tego.
No tak, bo to będzie, więcej będzie męki z, w, z walki z samą grą niż po prostu z tymi obcymi.
Tak.
A atak ręczny, no to to już wiemy.
O!
Złapał kontakt. Wow.
Jezu, masakra.
Wow, mi się krał... mi się krauczło.
We need to reach the top of the gravity well! That'll put us right next to the cargo bay!
Naprawdę, trzeba będzie poszukać jakiegoś patcha, bo...
Bo jest tragedia.
Tragedia.
Dostałeś awans?
E, już wcześniej dostałem awans na drugi. A co w sumie dałem te awanse, może wiesz?
No. Nie wiem, nie wiem właśnie, powiem ci szczerze, ale chyba, chyba tylko do osiągnięć z gry się liczą.
Oj, kurde. Znowu umarłem.
Już ci pomogę. Już żyjesz.
O, super. Kurde, ja nawet nie wiem, gdzie te obce są. Nawet ich nie widzę. O, dobra. Miga ten. O, znowu wylazł.
Ulepszenie jakieś. Bo przyszło mi ten o tej randze właśnie, co to daje, wiesz?
Dobra, chodź szybko. Uciekamy, tak?
Tak, i ulepszenie jakieś można zdobyć po prostu dzięki rangom.
Aha. Coś... Przez chwilę czegoś tak jakoś mi ekran dziwnie zamigotał.
Aha.
<laughs> Ja pierdzielę, mam dziewiętnaście F P S-ów.
Ja pierdolę, to jest kurwa śmiech na sali po prostu. Optymaliza- optymalizacja tej gry to jest jakiś, to jest jakiś po prostu żart chyba.
No mi raczej nie powinno ścinać, kurczę, jak nowsze gry mi chodzą w sześćdziesięciu klatkach na full ustawieniach, a ta gra z dwa tysiące dwunastego mi ścina, no to...
No to naprawdę coś jest, coś jest, to jest, jak- to jest jawna kpina.
Coś jest nie halo. Mówiłeś właśnie, że twój...
Ja bym zrozumiał jakby, no,
Mówiłeś, że twój znajomy nagrywa, może właśnie... Jego trzeba będzie się spytać, jak on to robi, że mu...
no, zdałoby się, zdałoby się zapytać. Byśmy przynajmniej może wiedzieli co jak co.
No, można byłoby przynajmniej kontynuować serię, bo tak to...
Tak to nie za wiele z tego wyjdzie.
No ja się powiem, bardziej męczę z klatkami niż...
No chyba, że po...
niż z samymi obcymi, no.
niż z obcymi. No ja tak samo, dlatego mi się wydaje, że lepiej będzie zapytać oglądających, czy po prostu faktycznie, czy jakoś super im to przeszkadza, czy po prostu, czy po prostu fajnie im się tego słucha, co, co nawijamy i czy mamy to kontynuować. Tak mi się wydaje, że to będzie najrozsądniejsze.
Tak, tak.
Najwyżej przerzucimy się na inną serię.
Najwyżej. Coś znajdziemy innego ewentualnie.
O, dużo teraz fajnych gier darmowych jest na Epiku. Nie, nie wiem, czy korzystasz.
A, no to spoko, to coś możemy znaleźć na Epiku.
Ja tam właśnie czasami dodaję sobie co tydzień tam nową gierkę, to czasami są fajne te.
Ma, mamy Epika. Mamy... Ja właśnie nie pamiętam, nie pamiętam, którą ostatnio, nie pamiętam właśnie, którą ostatnio dałem. Miałem brać Just Cause'a cztery, ale chyba go właśnie, chyba zapomniałem go zgarnąć właśnie.
No ja właśnie... O, drzwi się zamknęły? Ja nawet... A, ty zamknąłeś, <laughs> dobra, bo tak nagle magicznie drzwi się zamykają.
No, ja, ja też utknąłem właśnie w nich.
Dobra, można tu użyć jakiejś apteczki, czy coś w tym stylu?
Hmm. Chyba trzeba znaleźć apteczkę, wiesz?
No, niby ją mam z tego, bo podniosłem jakąś apteczkę.
Aha. Ło, ty, dwóch zdjąłem. A!
O kurde, ja też padłem. No chyba... Chyba padniemy. Nie, masakra jest z tymi F P S-ami.
No, oboje żeśmy padli. Niestety. No, straszne. Serio. Kpina jakaś po prostu.
No się zastanawiam, czy kontynuować w ogóle ten odcinek.
Nie wiem, no w sumie wiesz, no drugi by się przydał jakby.
No tak, tak.
Skoro już zaczęliśmy.
No, pasuje skończyć.
Nie wiem, zobaczymy ten. Zobaczymy co po prostu, co widzowie będą o tym myśleć. Tak wiesz co, dajmy po prostu po jednym. Jeden do mnie, dajmy jeden do mnie, jeden do ciebie i wtedy zobaczymy, co myślą w ogóle widzowie. U mnie i u ciebie.
Okej, dobra. Może się uda znaleźć...
Bo u mnie pisa-, u mnie pisali, że wiesz, no.
Patrz!
U mnie pisali, że da się to w miarę, że da się to w miarę oglądać, że niby wiesz, że fajnie się słucha i tak dalej, ale znaczy na oglądalnie też nie narzekałem, ale wiesz, boję się, co może być po prostu w późniejszych momentach gry, nie?
No tak, jak już, jak już nam na samym początku ścina, co obcych prawdopodobnie nie jest tak dużo, jak podejrzewam w przyszłości, to... To może być to niezbyt korzystne.
No, też mi się tak wydaje.
Dobra.
I'd like to formally request a transfer off Project Elysium.
Dostałem osiągnięcie wstęp wzbroniony.
Aha. Ja dostałem, ja, a ja dostałem kwasem.
O Jezu.
Spoko, coveruję cię z tyłu.
Nie wiem, w sumie my już jesteśmy na swoim statku, czy dalej na tym... Nie wiem, ja nie pamiętam nazwy tamtego.
Nie mam pojęcia. Ale chyba dalej na Sapphire.
O właśnie. Tą nazwę mi chodziło. Dobra, padł.
Dobra, pomagam ci tutaj jak coś. Padł. Wchodzimy.
Łe, łe. Gdzie ten obcy? Jezu.
Już nie żyje.
Jeszcze takie mam czasami mo- o kurde.
Czekaj sekundę, stary, zaraz wracam. Jestem wzywali, ale jestem. Dobra, lecimy dalej.
Mam, mam czasami takie kurcze klat, spadki klatek, że obcy mi się normalnie teleportują.
Jezu, nie, naprawdę. Mi się wydaje, że po tym odcinku będziemy musieli faktycznie coś chyba z tym zrobić. Ale wiesz co, mnie, mnie, rozpier-, mnie rozpierdala najbardziej to, że nie możemy sobie wczytać stanu gry, z którym, na którym skończyliśmy.
No, to też może o to się spytamy tego ziomka.
Tylko że on nagrywa solówę, wiesz? Nie nagrywa, nie nagrywa w koopie.
Aha. Dobra, próbuję ci podnieść.
Dzięki. Dobra, włazimy. O, jest, a jest pancerz. Fajnie.
No, widzę, jest, jest.
I amunicja. Też fajnie.
Sulaco Actual, we have arrived in the first cargo bay.
Dobra, gdzieś nam się udało przejść dalej, do jakiegoś magazynu chyba.
Mhm. No.
You gotta run this stuff by me before you speaking crazy!
Myślę, że możemy jeszcze polecieć na chwilę dalej z odcinkiem.
Tak, zobaczymy, co tu się jeszcze dzieje. Gdzie tu iść?
Do ładowni musimy się dostać.
Tak, tylko gdzie tu iść, jak tu wszędzie?
Ładownia jest poziom niżej.
Aha. A, tu są schody, dobra, na górę jakieś.
A, czekaj, bo ja cię nie... A, dobra. Poszukam.
Widzisz mnie? O, tutaj. I tu są schody na górę.
Mm, no, widzę. Dobra. Okej, mam.
Watch your head! Ceiling!
Kuźwa mi klatkuje nawet stary jak ten, nawet jak e, obcy umiera.
No, dokładnie.
Nie wiem, czy tobie też.
Też tak mam, no.
Bardzo źle zoptymalizowana jest ta gra.
Got a bug down!
To na pewno nie jest wina naszych komputerów, podejrzewam.
Nie, to jest wina gry ewidentnie. I optymalizacji.
Look up! Look up! Watch your head! Ceiling! Hold them off while I get this open!
Spoko, osłaniam ci plecy jak coś.
Okej, o kurde. Padłem.
Dobra, właź, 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 właź.
Ważę, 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 ważę. Dobra, walam w okno. Nie ma tu jakiegoś przycisku?
Dipla zamknę.
Dobra, jest przycisk. Przycisk!
Gdzie?
This is Raider six five. I have Sephora Actual in tow.
Już coś... Otwiera się śluza.
Coming in for a landing, Winter.
Pa, pa!
Copy.
Understood, Raider.
Aha.
The cargo doors are triggered to close automatically.
No.
So hurry up!
Oh shit, and my breakfast.
To przyjęcie się skończyło.
Everybody hang on to something!
O dobra. Przyleciała nasza chyba pomoc? Mam nadzieję.
Tak jest, wsparcie przybyło.
Be advised, Actual, the winter made me scratch my favorite ship, sir.
It's your only ship, Reed. We secured the boat. In minutes, this ship will be flooded with Marines. So let's go find Bella.
Okej, skończyliśmy chyba tą misję, z tego co widzę.
Tak. Mhm. Dokładnie, misja ukończona, dokładnie.
Uff. Okej.
O, jakiś karabin szturmowy mi się odblokował. Ło! Co mi się odblokowało? Dużo rzeczy.
I właśnie patrzę. Też mi się coś podblokowywało. Dobra, teraz co mam? Opuścić grę, tak? Z tego co rozumiem?
Mhm.
No to wygląda chyba, bo musimy odpalić drugi poziom.
Mm, tylko mi pisze, jeżeli opuszczę... A, dobra, automatycznie samo. A, chociaż nie wiem. Dobra, to chyba sobie na tym momencie skończymy ten odcinek.
Tak, dokładnie, bo nie wiem, czy w ogóle to zależy też od ludzi, czy będą chcieli to oglądać dalej, czy nie, bo jak tak, to wiesz co, to ja myślę, że może byśmy w sumie to robili tak po całej mapie na jeden odcinek, to by się najwyżej potem, nie wiem, by się skracało jakby coś, ale to zobaczymy, czy w ogóle będziemy to kręcić dalej, bo jak nie znajdziemy optymalizacji, to nie będzie sensu, ale to już wy widzowie się na ten temat wypowiedzcie.
Dokładnie, musicie dać nam znać, czy taka forma wam po... się podoba, a najwyżej, jeżeli nie, to znajdziemy inną grę, albo po prostu spróbujemy znaleźć jakiś patch, który naprawi te klatki.
Dokładnie.
A tymczasem dziękujemy wam bardzo za uwagę, dziękuję również tobie, Slayer, trzymajcie się.
Dzięki ci również, trzymajcie się, na razie, hej.